Marcin, emocji co niemiara, bramek co niemiara. Szkoda, że to tylko punkt.
No bardzo szkoda, bo chcieliśmy tutaj u siebie zdobyć te 3 punkty, bo to były naprawdę bardzo ważne punkty dla nas, patrząc na tabelę, jak wygląda, więc no chcieliśmy bardzo, bardzo zdobyć tutaj te punkty, zresztą widać po tych bramkach, które strzeliliśmy, no ale martwią te stracone bramki na pewno, bo było ich zdecydowanie za dużo.
Powiedz, co się stało przy drugiej bramce dla was, bo z trybu to wyglądało tak. Wolny, piłka w siatce, chwila konsternacji, radość, że gol, potem piłkarze Chojniczanki ruszyli do sędziego i tak naprawdę nikt nie wiedział, o co chodzi.
Jak mam być szczery, z mojej perspektywy to wyglądało tak, że ja już przed strzałem słyszałem gwizdek sędziego. Ale uderzyłem piłkę, piłka trafiła do bramki. Bardzo ładny gol, cieszę się z niego. Sędzia uznał bramkę, więc nie ma tematu, bramka uznana i to wszystko.
Co się dzieje z wami w obronie, bo niestety, no, o ile w tamtym sezonie byliście defensywą niemal nie do przejścia, o tyle teraz no, tracicie bardzo dużo goli.
No tak, no dzisiaj straciliśmy bodajże 2 bramki chyba z kontrataku, o ile dobrze pamiętam. Straciliśmy gdzieś wysoko piłkę, później poszła drużyna Chojnic z kontratakiem, no i tak straciliśmy te bramki. No tak jak mówiłem, bardzo nas to martwi, że tracimy te bramki. Całe szczęście, że udało nam się strzelić też dzisiaj sporo bramek i przynajmniej jest ten punkt, no ale jak mam być szczery, no mało mnie cieszy ten punkt, bo chciałem zdobyć tutaj 3 punkty.
Mankamentem są dośrodkowania, bo właśnie dużo goli tracicie po stałych fragmentach gry z rzutów rożnych, no i też właśnie po samych dośrodkowaniach.
No tak, pracowaliśmy nad tym w tygodniu, żeby mniej tracić bramek z tych dośrodkowań z bocznych stref. Mam nadzieję, że to w następnych meczach będzie procentować ta nasza praca na treningach i będziemy mniej tracić tych bramek.
Ktoś kiedyś powiedział, punkt jest punkt, trzeba go szanować i teraz się szykować już do meczu ze Stalą Mielec dokładnie za tydzień.
Zgadza się, punkt jest punkt, ale tak jak mówię, no, dla mnie to jest bardzo, bardzo bolesny punkt, bo wolałem 3 punkty.